Darz bór, witam Was na kolejnym wyjściu rykowiskowym, chociaż cisza. Przyjechaliśmy troszkę wcześniej do lasu dzisiaj. Idziemy na taki długi podchód. Tak sobie zaplanowałem, że obejdziemy jakby górą, warstwicową drogą i wrócimy dookoła. Później prawdopodobnie szlakiem zrywkowym wyjdziemy na górę. No i zobaczymy, co z tego będzie. Już te odcinki rykowiskowe, powiem Wam, że nakręciliśmy naprawdę kilkanaście godzin materiału. Daliśmy kilka jeleni, nie ukrywam, że no sporo, ale wszystko jakoś tak bez oddanego strzału. Zawsze w polowaniu chodzi o to, żeby tylko strzelić, natomiast chodzi również o to, żeby poglądać tę zwierzynę, popatrzeć. Ja już mam ten etap polowania taki mocno strzelający dawno za sobą, więc lubię pochodzić, popatrzeć. Natomiast nawet dzisiaj rozmawiałem z łowczym z koła, no i też mówi, że trochę ten plan nam leży. Porównując do ubiegłego sezonu, jest słabiej, więc chyba już nie ma co wybrzydzać, bo ten plan tych jeleni u nas to nie jest 30 jeleni ogólnie, tylko to jest set, ileś set jeleni. Myślę, że tam do kupy jakby to zliczył, to będzie z 270 do strzelenia, więc jakoś ten plan trzeba robić. Szkody z roku na rok coraz większe. Dobrze wiecie, mamy tą kukurydzę nieszczęsną, zobaczymy, jak się to skończy, więc w jakikolwiek sposób trzeba ten plan gonić. Natomiast cena na skupie jelenia jest katastrofalna. U nas to jest chyba 5 czy 5,50. To jest dramat, po prostu dramat. I uważam, to jest moje prywatne zdanie zupełnie, że ta cena jest dyktowana sztucznie, jest po prostu zaniżona, bo przy takiej cenie jelenia to jest po prostu chore. Dla mnie w tamtym roku sprzedawaliśmy jelenia, nie pamiętam, po 10-11 zł. W przeciągu roku wszystko podrożało kilkukrotnie. Od żywności, chemia, artykuły budowlane, no wsio, tak? A dziczyzna spadła o 50% w dół. To jest po prostu, to jest jedna wielka patologia i nikt mi nie powie, że tak jest wszędzie. Po prostu no jesteśmy, tutaj nas poniewierają, powiem brzydko, firmy skupujące, no i jest jak jest, tak. Natomiast no plan jest planem. Jeżeli nie wykonamy, nie będziemy mieli nawet tych 5 czy 5,50 za kilogram, ale będziemy musieli zapłacić karę do nadleśnictwa za niewykonanie planu.
Więc już nie ma się co zastanawiać chyba za bardzo z tymi bykami. Wiadomo, że pomijam temat szpicaków, jakichś szóstaków słabych, takich jak widzieliście na porannym wyjściu. No ale jak już wyjdzie jakiś selekcyjny byk, to chyba koniec wybrzydzania i trzeba się też przyłożyć do wykonania planu. Kiedyś, jeszcze nie tak dawno, <clears throat> byłem, mogę powiedzieć, w czołówce myśliwych, którzy polują w kole, pozyskują. Teraz jestem na szarym końcu. Teraz tyle dzików, ile strzelam przez sezon, to jeszcze 3-4 lata temu strzelałem przez noc. Natomiast dla mnie, odkąd weszły, podoba mi się stwierdzenie Sylwka z Bieszczad. Nie zabawki, tylko w Bieszczadach się mówi bimbadełka. Czyli wszystkie termonokto, no to ja przestałem polować, poluję tyle samo, wyjść mam bardzo podobnie, natomiast moje pozyskanie spadło o 95%. I powiem wam, że no tak już mam, po prostu tak już mam i no jakoś nie mam jakiegoś takiego ciśnienia, parcia, żeby koniecznie strzelać. Zdecydowanie bardziej wolę polowania w dzień. Dla mnie one są dużo bardziej wartościowe, dużo więcej można zobaczyć. Te polowania dzienne są świetne. Przede wszystkim możemy dużo nagrać dla was. Natomiast samo pozyskanie to tak na szarym końcu. Co ciekawe, mamy koniec września, za 2 dni październik, a ja jeszcze byka nie strzeliłem, co jest dla mnie osobiście w ogóle się tym nie przejmuję zupełnie, ale były miesiące takie, lata takie przede wszystkim, że czy ostatniego września już miałem tych byków strzelonych kilka lub kilkanaście. Od 2-3 sezonów u mnie to się kończy tam liczbą, nie wiem, 2-3 byków przez sezon. A kiedyś to było kilkanaście byków, więc każdemu to przemija. Mi to tak przeminęło bardzo szybko, ale nie ukrywam, że jednym z czynników, że ta presja, czy tam to nacisk na strzelanie minęła mi w związku z zabawkami nocnymi, bimbadełkami. Dobra, nie będziemy przedłużać. Idziemy tą drogą. Co widzicie za mną. Bijemy w prawo, tam jest taki kompleks młodników. No i zobaczymy. Łań ja jeszcze nie strzelam, nawet jakbyśmy dzisiaj mieli na środku drogi. Chyba żeby była to jakaś łania kulawa, albo ewidentnie łania, która by się nadawała ze względu na selekcyjność do pozyskania, to wtedy tak, do odstrzału, nie do pozyskania. Pozyskać to można drzewo w lesie, drewno w lesie. Natomiast jeżeli chodzi o łanie, ja staję przy starym kalendarzu, pomijam odstrzał letni, kiedy strzelamy dwuletnie.
Dwuletnie łanie w drugim roku życia i takie łanie jak najbardziej wtedy, ze względów kulinarnych choćby nawet, ale to ma sens. Natomiast teraz, jeżeli to rykowisko jeszcze trwa, a trwa, idiotyzmem jest po prostu strzelanie łani. Zupełnym idiotyzmem, tego nie popieram. A za 3 dni, jak już powiedzmy stary kalendarz wróci, to powiem wam, że wtedy na łanie polować będziemy. Co jako ciekawostkę wam powiem, że tutaj w górach, gdzie jesteśmy, gdzie kręcę dla was większość materiałów, my jeszcze nie tak dawno mieliśmy taką zasadę wewnętrzną w kole, że na byki polowaliśmy tutaj od 15 września, nie od 21 sierpnia, tylko tutaj w terenach leśnych od 15 września, a na łanie polowaliśmy od 15 października. Już to rykowisko całkowicie zgasło, wtedy zaczynaliśmy polowanie na łanie. Natomiast na dzień dzisiejszy troszeczkę się to zatarło, no ale wszystko się zmienia. Dobra, nie przedłużając tego przydługiego wstępu już, ruszamy na podchód, słuchamy, co się dzieje i mam nadzieję, że dzisiaj w końcu święty Hubert nas zauważy i pozwoli nam byka polować, aczkolwiek nie nadużywam tego ofiarności, bo jak widzieliście w materiałach poprzednich, byki na strzał mieliśmy, tylko wybrzydzałem ja. Teraz już chyba trochę pokory i wybrzydzać nie będziemy za bardzo. Pomijam aspekt szóstaka w drugiej głowie, w drugim porożu, bo głowa jest tylko jedna, także pamiętajcie, to mój błąd, w drugim porożu powinienem się poprawić. I pomijam aspekt szpicaka. A całą resztę, no to no jeszcze jakiś słaby usmak też ma darowany, ale reszta, co będzie selekcyjne, wybrzydzać już nie będziemy. Ruszamy na podchód. Zamiast byków to pierwszy ładny prawdziwek. Tego zabierzemy. Nie mam za bardzo gdzie, ale Michał ma z tyłu taką kieszeń do noszenia bażantów. Ma taką kurtkę myśliwską i można tam włożyć bażanta. Więc mu tam będziemy te grzyby pakować. Chociaż grzybów nazbieramy na tym wyjściu. Bo ich byki nie ryczą, ale grzyby są. Ale grzybek. Jeszcze ani jeden byk się nie odezwał. A kolejny prawdziwek. I to taki, już widzę po nim, nawet nie muszę się schylać, że zdrowy.
Jutro u mnie jajecznica na prawdziwkach.
Już go zabieram.
Tak sobie idziemy. Odezwał się byk do góry za nami. W przeciwnym kierunku, co podążamy. Ale już sam nie wiem, czy patrzeć za prawdziwkami, czy za jeleniami. Nie da się patrzeć tu i tu. Więc chyba te prawdziwki zostawimy, poczekamy 2-3 dni, bo to jest pierwszy wysyp. I wybierzemy się rodzinnie i przyjedziemy. A teraz się skupimy na tych jeleniach, bo to jest program myśliwski, a nie grzybowy. Jak zaczął ryczyć tam byk, to za chwilę powinny się odzywać reszta byków. Ale pamiętajcie, że to jest końcówka rykowiska, więc różnie z tym będzie. Tu mamy kawałek do przejścia, przepiękna droga. Uwielbiam tu polować. Ta droga nazywa się Piaskowa. Szeroka, pięknie widać. Daleko widać przede wszystkim. Ale my skręcamy w prawo i pójdziemy w prawo. Tu jest kompleks młodników. I to, co widzicie tutaj, to są odnowienia naturalne. To nikt tego nie posadził. Te świerki się odnowiły same. Więc jak to mój kolega mówi, to jest doskonały przykład na to, że las się sadzi siekierą. To, że została tu zrobiona trzebież, zostały wycięte pojedyncze świerki. Mamy odnowienia, dostały światła i przepięknie rosną. I mamy naturalny, absolutnie naturalny młodnik. Nigdy tego nie będzie w Parku Narodowym, w rezerwacie nigdy się to nie stanie. Tutaj należało wyciąć nie każdego świerka, bo jak widzicie, te grube świerki niektóre zostały, ale wpadło światło i są świerki nowe, naturalne. Znowu tam ryczy byk. Świerki z naturalnych odnowień. I powiem wam, że to robią lasy państwowe, a nie jacyś aktywiści. Już nie na temat tych aktywistów nie chcę mi się gadać. Dobra, idziemy tu i skręcamy w prawo.
Jak coś, to ja mogę patrzeć za tymi grzybami.
Masz. Masz nie? Wreszcie. Słuchajcie, wreszcie. Selekcyjny byk. Oglądany od dołu, jak wychodził. Przyryczany na wap. Ja nie jestem świetnym babiarzem. Ale udało się. W końcu udało się upolować byka. Po bardzo długim rykowisku. Znaczy nie mówmy, że się udało upolować. Podejdźmy do niego i będziemy rozmawiać. W każdym razie wydaje mi się, że byk spadł w ogniu. Strzelałem z dziewiątki. Także 9 to 9. Patrzcie, jaka dziura. Idziemy. Oczywiście trzeba załadować, bo nie wiadomo. Strzelałem go w środek łopatek, więc zawsze tak byki strzelam w środek łopatek. Ale powiem wam jeszcze jedno. Jest to tak młoda godzina, że myślę, że jak spotkamy drugiego, to nie pogardzimy. Idziemy najpierw do byka. Ja wiem dokładnie, gdzie stał. Idziemy. A trzymajcie, powiem wam, na jakim dystans strzelałem, bo nie było blisko. 140 metrów. Idziemy do byka. Słuchajcie, jest byk jednostronnie koronny. Żadna potęga. Byk 4,5 do 5 kg maksymalnie, ale wiekowy. Byk w wieku 10-11 lat. Co ciekawe, taki łysy, tak grzywę gdzieś stracił tą grzywę. Nieduży w tuszy, był sam bez łań. Więc widać, że to rykowisko się kończy, jeszcze porykują, ale przepięknie wypracowany, przyryczany, wyszedł z tego oto młodnika. Jak widzieliście, dziewiątka zrobiła swoje, byk padł w ogniu. Uwielbiam ten kaliber, ale o tym później. Słuchajcie, jeszcze jest widno, byki ryczą, idziemy dalej. Ostatnio musimy uhonorować zwierza. Pieczęć, ostatni kęs. Pieczęć i z pieczęci odłamujemy kawałek do czapki. Weźmiemy sobie taki, tu położymy. Idziemy w stronę samochodu, więc będziemy i tak musimy iść kawał drogi, mamy do auta, więc spróbujemy, może jeszcze coś po drodze spotkamy. Jak nie byka, to może dzika, to już z czystym sumieniem można dziczka strzelić. Także ruszamy.
Ktoś nawet zaznaczył, gdzie byka strzeliliśmy. O tam.
Nasze polowanie dobiegło końca. Udało się upolować fajnego selekta. Byk jest w tuszy nieduży. Nie wiem, dlaczego jest taki, stracił jakby suknię. Natomiast powiem Wam, że myślę, że jest to fajny odcinek, dlatego że widzieliście reakcję zwierzyny, tutaj w tym przypadku byka, na przyjęcie kuli kalibru 9,3. Powiem Wam, że dziewiątka to jest dziewiątka, to jest mój ulubiony kaliber. Stawimy sobie to na osobny materiał, osobny odcinek. Natomiast jak to mówi mój kolega, dziewiątka jeńców nie bierze. I tutaj w 100% się to sprawdza. Więc byka pakujemy, jedziemy do punktu skupu. Oddamy byka na skup i tyle. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Zostały nam dwa, maksymalnie, no myślę, że dwa wyjścia. Jutro takie rykowiskowe, jeszcze byki ryczą, ale to rykowisko gaśnie. Jutro sobie rano pójdziemy sobie jutro wieczorem i temat rykowiska uważam za zamknięty. To, co chciałem, tak naprawdę dla Was, ten byk jest strzelony pod kamerę. Nie jest to żadna rewelacja. Cieszy mnie to, że jest to selekt wiekowy. No i tyle. Polujemy dalej. Oczywiście w trakcie polowań na łanie, jak spotkamy fajnego byka, to go oczywiście strzelimy. Ja Wam mówię darz bór i do zobaczenia w kolejnym odcinku.